Jesteśmy nad malowniczym jeziorem Kołczewo. Powstało tu niezwykłe osiedle domów wybudowanych w wysokim standardzie. Inwestorom i projektantom bardzo zależało, aby budynki jak najmniej ingerowały w otoczenie. Stąd wybór naturalnych materiałów sprawiających, że domy są ciepłe zimą i chłodne latem. W energię zasilane są fotowoltaiką, a źródłem ciepła w każdym z nich jest pompa ciepła.
Jesteśmy nad, nad brzegiem jeziora Kołczewskiego. Realizujemy w chwili obecnej zespół szesnastu luksusowych domów. Każdy z domów ma sto osiemdziesiąt metrów. Wszystkie domy mają piękny widok na jezioro i wszystkie te domy zbudowane są według najwyższych standardów. Począwszy od ścian, domy są zbudowane z drewna klejonego, które przyjeżdża do nas z Niemiec. Ogrzewanie zapewnia nam firma Daikin. Chcieliśmy, żeby to były pompy ciepła, ponieważ jesteśmy przekonani, że w tym kierunku zmierza świat w chwili obecnej. Na dachu mamy fotowoltaikę. Jesteśmy przekonani, że połączenie fotowoltaiki z pompą ciepła jest bardzo dobrym rozwiązaniem.
Drewniany dom pośród dzikiej przyrody naturalnie wtapia się w jej otoczenie. Bardzo ważne jest, aby nie generował dodatkowego źródła hałasu i zanieczyszczeń.
W trakcie rozmów z inwestorem wspólnie wypracowaliśmy rozwiązanie, które idealnie wpisuje się do pomysłu inwestora na to osiedle. Pompa ciepła Daikin Altherma jest zeroemisyjna, jest niskotemperaturowa, jest źródłem ciepła, chłodu, a także ciepłej wody użytkowej dla każdego z budynków. Dodatkową bardzo ważną cechą tych urządzeń jest ich bardzo niska głośność. Montując urządzenie w otoczeniu drewnianych domów, natury oraz wokół panującej ciszy, nie możemy popsuć tego wrażenia hałasem. Zastosowane tutaj urządzenie jest powietrzną, niskotemperaturową pompą ciepła, dedykowaną do zastosowania właśnie w budownictwie jednorodzinnym. Pracuje na przyjazny dla środowiska czynnik chłodniczy R trzydzieści dwa.
Wybór systemu ogrzewania gwarantuje nam sprawne grzanie zimą i chłodzenie latem.
Zainstalowana pompa ciepła ma moc grzewczą osiem kilowatów i siedem kilowatów mocy chłodniczej. Jest wyposażona w zasobnik ciepłej wody użytkowej o pojemności stu osiemdziesięciu litrów. Prezentowana instalacja jest bardzo ciekawa. System składa się z komfortowego ogrzewania podłogowego oraz instalacji chłodzenia realizowanych za pomocą klimakonwektorów. Na parterze klimakonwektory są schowane maszynowni, natomiast na piętrze wykorzystujemy klimakonwektory przypodłogowe, również ciche, no i bardzo estetyczne. Do obsługi tego systemu wykorzystujemy jeden agregat o bardzo małych rozmiarach. Użytkownik ma możliwość skorzystania z trybu grzania lub z trybu chłodzenia, albo skorzystać z trybu automatycznego.
Pompa ciepła służy też do przygotowania ciepłej wody użytkowej.
Cały system pompy ciepła Altherma składa się z agregatu zewnętrznego zamontowanego na zewnątrz budynku, a także z hydromodułu, który jest zamontowany wewnątrz budynku. Hydromoduł mieści w sobie również zasobnik ciepłej wody użytkowej, dzięki czemu zajmuje bardzo niewielką przestrzeń montażową. Urządzenie wytwarza wodę grzewczą o temperaturze do plus sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza przy temperaturach zewnętrznych do minus dwudziestu pięciu stopni Celsjusza.
Dzięki projektowi wykonawczemu instalacje pomp ciepła przebiegają w tych domach bardzo sprawnie.
Instalacja samej pompy ciepła zajmuje nam dwa dni. Montaż polega na doprowadzeniu instalacji freonowych, sterowniczych i elektrycznych do jednostki zewnętrznej i wewnętrznej oraz podłączeniu pompy ciepła do instalacji centralnego ogrzewania i chłodzenia. Dodatkowo dołączamy jeszcze instalację wodociągową. Tak przygotowana pompa ciepła jest gotowa do uruchomienia przez fabryczny serwis pomp ciepła Daikin.
Po pierwszym uruchomieniu urządzenie jest w stu procentach bezobsługowe, jest również bardzo efektywne w swoim działaniu, co oznacza dla klientów niskie koszty eksploatacji. Urządzeniem można sterować za pomocą polskojęzycznego sterownika znajdującego się na obudowie urządzenia, a także za pomocą aplikacji instalowanej na każdym rodzaju smartfonów.
Sterownik pompy ciepła jest bardzo intuicyjny. Z poziomu użytkownika możemy zmienić parametry pracy, zmienić nastawy temperatur w zależności od upodobań, dokonać wyboru trybu pracy, czy pompa ma chodzić w trybie grzania, czy w trybie chłodzenia lub w trybie automatycznym. Możemy podejrzeć, który z podzespołów jest włączony, który wyłączony. Mamy dostęp do, do podglądu na sprężarkę, do grzałek. Jest to, myślę, ciekawe.
Parter domu ma około stu metrów i zbudowany jest z najbardziej wymagających materiałów. Na podłodze mamy marmur, na, na pierwszym piętrze na, na podłodze mamy deskę dębową.
Skromna bryła budynku kryje bogate wnętrze. Utrzymanie tych luksusowych domów będzie bardzo tanie dzięki temu, że oprócz pompy ciepła występuje tu też fotowoltaika, która uzupełnia ten doskonale przemyślany projekt.
Pompę ciepła Daikina łączymy z fotowoltaiką na dachu. Każdy z domów ma dziesięć kilowatów, także uważamy, że jest to bardzo dobre rozwiązanie dla klienta docelowego. Dom będzie na pewno bardzo, bardzo niedrogi w utrzymaniu. Z firmą Daikin współpracujemy już od wielu, wielu lat i na żadnym z naszych obiektów nigdy nie mieliśmy problemów i zawsze mogliśmy polegać na zarówno firmie od strony technologicznej, jak i później na temat od strony serwisowej. Także zdecydowaliśmy się na rozwiązanie Daikina. Jesteśmy przekonani, że to jest jedno z najnowocześniejszych rozwiązań na rynku.
Wybór tego typu technologii to inwestycja i gwarancja sprawności systemu na wiele lat.
Kolejną korzyścią dla inwestorów jest bezpieczeństwo uzyskane dzięki fabrycznemu serwisowi pomp ciepła Daikin. Dzięki temu programowi zaraz po fabrycznym uruchomieniu przez pięć kolejnych lat gwarancji Daikin opiekuje się urządzeniami, a klient otrzymuje do kontaktu dedykowaną infolinię.
W zaprojektowanym i wyposażonym z taką starannością domu na pewno dobrze będzie celebrować każdy dzień. Niskie rachunki będą miłym dodatkiem do tej przyjemności.